Witamy Cię ponownie, tym razem w Q&A. Pytania zadawali kibice, mamy ich bardzo wiele, także myślimy, że odpowiesz na wszystkie. I pierwsze pytanie, ulubione miejsce na ziemi to?
Mam kilka pewnie ulubionych miejsc. Na pewno lubię te miejsca, do których się ponownie wraca. Na przykład do Lwowa lubię często jeździć na ryneczek.
Mhm.
No i poza tym no, tam, gdzie spędzam wakacje, jest pięknie i to są piękne, można powiedzieć, ulubione miejsca, ale no, to jest jedno z nich.
Okej, super. Kolejne pytanie, czy tęsknisz za siatkówką?
Bardzo.
Nie brakuje ci tego? Nie chciałabyś tak?
Trochę tak, ale już wiem, że do siatkówki nie wrócę, więc bardzo dobrze jest, jak jest.
Mhm. Okej. Czym zajmujesz się na co dzień?
No, pracą w klubie głównie. No a poza pracą w klubie to na pewno chodzę na jogę. Uczęszczam też na siłownię dzięki naszemu trenerowi Arturowi, który zrobił mi wspaniały program, którego realizuję.
Okej. Tutaj pytanie mamy chyba od znanej osoby. Czy byłaś kiedyś w Serbii?
<laughs> Nie, nie byłam, ale już drugi rok próbuję być w Belgradzie, jestem zapraszana na kawę, no ale niestety moja koleżanka z Serbii co roku wybiera się na kadrę. No i no czekam, czekam, wciąż czekam.
Okej. Czy możesz powiedzieć nam, czy może planujesz na jakiś kurs sędziowski się udać?
Tak, planowałam, ale stwierdziłam, że nie nadaje się na sędziego. Jestem za bardzo nerwowa.
Za bardzo byś po prostu rozdawała kartki?
Tak. I czerwone w szczególności.
<laughs> Okej. Kolejne pytanie. Czy grałaś może tutaj podczas treningu z dziewczynami kiedyś, próbowałaś?
Czasami zdarzały się takie sytuacje, aczkolwiek no teraz nie ma na to za bardzo czasu, więc raczej się już takie sytuacje nie zdarzają, ale myślę, że w okresie, jak będzie tak trochę luźniej, to wtedy spróbuję potrenować.
Pytanie też również do tego samego. Czy można gdzieś ciebie jeszcze zobaczyć grającą?
Tak, na kasetach wideo.
A, okej, dobrze.
<laughs>
<laughs> Kolejne pytanie. Czy pomaga ci urok osobisty w pracy?
Myślę, że ogólnie urok osobisty pomaga w życiu, w każdej dziedzinie, a w siatkówce tym bardziej. Trzeba się uśmiechać i trzeba być miłym, życzliwym dla ludzi, z którymi się współpracuje. Wtedy jest milsza i wspaniała atmosfera, taka jaka panuje na przykład w naszym klubie.
Mhm. Ale szczególnie w sztabie chyba pomaga ci ten urok osobisty, bo tutaj chłopaki, z tego co wiem, no to słuchają się pani kierownik.
<laughs> A mają inne wyjście?
No dokładnie. Tutaj kobiety niestety rządzą. Teraz kolejne pytanie, dość specyficzne i chyba tutaj chcieli cię przetestować, czy znasz dietę dobrze dziewczyn. Czy jeżeli kibic będzie jadł tylko marchewkę, będzie bardziej skoczny?
<laughs> Nie, myślę, że marchewka nie jest w stanie działać cuda. Trzeba jeszcze dodać kilka innych składników.
Okej, czyli na przyszłość polecamy oprócz marchewki jeszcze kilka składników i wtedy dopiero będziemy...
Troszkę białeczka, węglowodanów i...
O, no tutaj pani kierownik poleca właśnie takie specyfiki. No, ona wie dokładnie, co powinno się jeść. Także dziękujemy bardzo za Q&A.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców naszego wspaniałego klubu.
Dziękujemy, do zobaczenia.